Księgi wyznaniowe luteranizmu to wyznania wiary tej tradycji. Obok trzech starokościelnych symboli wiary, czyli apostolskiego, nicejsko-konstantynopolitańskiego i atanazjańskiego, zaliczamy do nich teksty XVI-wieczne. Najważniejszy z nich to wyznanie augsburskie, od którego także polski Kościół ewangelicko-augsburski bierze swoją nazwę. Zostało złożone w Augsburgu w 1530 roku na Sejmie Rzeszy. Wykładało naukę ewangelicką, a także tłumaczyło zniesione nadużycia. Odpowiedź cesarza w konfutacji, która odrzucała ten tekst, skłoniła jego autora Filipa Melanchtona do przygotowania obrony wyznania augsburskiego, które ukazała się rok później, w 1531 roku. Oprócz tego na liście ksiąg wyznaniowych luteranizmu mamy artykuły szmalkaldzkie, czyli teologiczny testament Marcina Lutra z 1536 roku, traktat o władzy i prymacie papieża, który powstał w 1537, napisany przez Filipa Melanchtona jako uzupełnienie wyznania augsburskiego, który objaśniał temat stosunku do papiestwa oraz władzy biskupiej. Oprócz tego na liście znalazły się także dwa katechizmy Marcina Lutra, mały i duży katechizm z 1529 roku, w których reformator wykładał podstawowe prawdy wiary, dekalog, wyznanie wiary, modlitwę pańską, a także objaśniał dwa sakramenty, chrzest święty i wieczerzę pańską. Listę zamyka formuła zgody z 1577 roku, dzieło grupy luterańskich teologów, która kończyła okres sporów po śmierci Lutra, jakie wybuchły wewnątrz wittenberskiego obozu. Wszystkie te teksty zebrane są w tak zwanej Księdze Zgody z 1580 roku, który stanowi podstawę doktrynalną także Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego w Polsce. Wyznania wiary luteranizmu pełnią rolę podstawową dla jego tożsamości teologicznej, są pomocą w czytaniu Pisma Świętego, a także cały czas są odczytywane na nowo w świetle tekstu biblijnego, bo to tekst biblijny jest źródłem nadrzędnym, natomiast księgi wyznaniowe są tym, co pomaga nam je objaśniać.